Dobry, witam Cię w kolejnym foodbooku. Ja już jestem po treningu, więc czas na smoothie i mam ochotę na tylko owocowe smoothie i chciałabym wykorzystać owoce, które mam, ponieważ jutro jest sobota i jutro rano jadę na targ, żeby kupić świeże owoce i warzywa. I mam tutaj borówki, banana, pół mango i zużyję to, rozcieńczę sokiem pomarańczowym, ale dodatkowo, bo nie mam tutaj białka, nie chcę używać białka konopnego, bo mam ochotę na coś zimnego i owocowego. Wszystkie owoce leżały w nocy w lodówce i zrobię sobie kawę i dodam do niej białko wegańskie, solony karmel, więc będzie smoothie, takie wiecie, do picia, plus mrożona kawa z białkiem i to tak mniej więcej równocześnie będę piła. Gotowe, wszystko ułożone do zdjęcia, bo robiłam zdjęcie na miniaturę, więc tak, po lewej stronie mam same stricte węglowodany i cukry, bo jest to smoothie tylko i wyłącznie z owoców, a po prawej stronie mam koktajl, kawę mrożoną z wykorzystaniem wegańskiego białka, solony karmel. Mam ekspresowy obiad, myślę, że zajmie mi to 15 minut i mam tutaj wegańskie mielone i one było w zamrażalce, jest tutaj pół paczki, cebulę, pieczarki, tylko tyle mam. Makarony zjemy ten i on jest z groszku. Mam tutaj również sos bez dodatku cukru i przyprawy. I to wszystko. Prosty, szybki, ekspresowy obiad.
Prosty, szybki i tutaj mam płatki drożdżowe, ponieważ dodałam jeszcze taką sporą łyżkę do środka płatków drożdżowych. Na kolację zjem sobie tosta i zrobię sobie guacamole. Mam tutaj awokado, pomidorka i będę miała jajka w koszulkach. Moja kolacja jest już gotowa, jak widać wygląda to super. Mam tutaj jedno awokado, 1/4 pomidora plus małe pomidorki i 2 jajka. I jest to kolacja, więc to ostatni posiłek na dziś. Dziękuję za oglądanie tego foodbooka. Mam nadzieję, że Wam się podobał. Jeżeli tak, oczywiście zostaw subskrypcję, łapkę, komentarz i do zobaczenia w kolejną sobotę o 12:00.